Następne, bardzo podobne, to jest takie trochę podskakiwanie. <clears throat> Stajemy na śródstopiu i palcach, tak żeby pięty były swobodne i po prostu podskakujesz, rozluźniasz się, rozluźniasz ramiona. Możesz wykonywać takie ruchy, które masz ochotę, żeby... Ja mam tutaj tendencję do napięć w karku, więc ja sobie na to zwracam uwagę. Jak ktoś ma tendencję do napięć w lędźwiach, to może się skupić na swoich lędźwiach. Warto też przeskanować swoje ciało, tak? Ja teraz czuję, że mam napięcie w łydkach, więc ja sobie teraz skupiam swoją uwagę na łydkach, żeby one mi się rozluźniły. Ramiona, szyja. To jest też mega proste ćwiczenie, które można wykonać wszędzie i które pomaga na to, żeby troszeczkę tego napięcia i stresu się pozbyć. I ważne są też wdechy i wydechy. Ok, ja już czuję, że już się coraz bardziej rozluźniam. Mam nadzieję, że te osoby, którym udaje się ćwiczyć, też chociaż trochę to poczuły. Warto takie ćwiczenie wykonywać kilka minut, po to, żeby rzeczywiście to napięcie zeszło, tak?